Od 22 do 26 listopada obchodzimy Dni Honorowego Krwiodawstwa PCK.
Chciałam złożyć wszystkim krwiodawcom najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia. Dziękujemy wszystkim dawcom, którzy oddają krew, a także organizatorom, którzy tak wiele akcji dla nas organizują i dzięki temu możemy pozyskać odpowiednią ilość krwi, tak żeby społeczeństwo Dolnego Śląska było w pełni zabezpieczone i czuło się w pełni bezpieczne, jeżeli chodzi o krew. Nadal potrzebujemy krwi, głównie prosimy o oddawanie krwi dawców krwi, którzy mają krew RH ujemną i zapraszamy wszystkich do oddania krwi do nas, do Centrum Krwiodawstwa na ulicę Czerwonego Krzyża 5/9, a także do naszych oddziałów terenowych, które się znajdują w Legnicy, Lubinie i Głogowie.